Szanowni Państwo, no to jeszcze raz wchodzimy do drugiej sali, czyli do sali hali sztuk walk. Proszę Państwa, gdzie tutaj również w ramach Festiwalu Klocków 2025 w Jaśle, drugiego dnia Festiwalu Klocków 2025 w Jaśle, warsztaty, również wystawy <coughs> eksponatów z klocków Lego, wspomnianego Harry'ego Pottera. Oczywiście pociąg bardzo fajny do obejrzenia, proszę Państwa. Także niedzielne popołudnie, przypominam, wydarzenie do godziny 17, proszę Państwa. Oczywiście warsztaty pod okiem mistrzów układania klocków Lego, proszę Państwa. Pan troszkę podobny do Einsteina. Pozdrawiam serdecznie. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasilska i okolice, hobbystycznie z pasją. Zawsze. Także proszę Państwa, ciekawych ludzi można zobaczyć tutaj. Także mamy tutaj pociągi różnego rodzaju, warsztaty. Oczywiście tam prowadzi generator nauki. Tutaj pod okiem mistrzów klocków również można oglądać różnego rodzaju robione z klocków. Także proszę Państwa, wystawa zabawek bajki Simpsonowie, tak jak mój motor Simpson, czy Simpson Avo, czy Simpson Sport, czy Simpson Scooter. Także Simpsonowie jak sportu. Oczywiście tutaj Merry Mas Christmas, czyli jakby można powiedzieć wystawa, no również taka dekoracja na Boże Narodzenie, mimo że dopiero lato się zaczęła, do Bożego Narodzenia jest jeszcze dużo czasu, ale można zobaczyć, oglądać. <coughs> Także proszę Państwa, roboty, nie roboty. Harry Potter, miasteczko Harry'ego Pottera. Tam mamy też takiego, to jest chyba Hagrid, ten taki z Harry'ego Pottera, taki gruby, ale nie wiem, na motocyklu, tak jak na Junaku sobie z bocznym wózkiem. Piękne rzeczy, tylko szkoda, że Festiwal Klocków dobiega końca, bo to już ostatni dzień do godziny 17, także też tutaj puchary są, proszę Państwa, różnego rodzaju. Także pod okiem fachowców można oglądać, zobaczyć, proszę Państwa, również pana Einsteina zobaczyć tutaj. Także są fajni ludzie, to naprawdę można pośmiać się, pożartować, bo przynajmniej jest wesoło, jest wydarzenie, to się dzieje, wakacje przyszły. Generator nauki, również warsztaty wakacyjne zaczął. Tutaj można zobaczyć. O.
O, widzę tam jakieś szklanki. Także, proszę Państwa, również do generatora nauki można przyjść na warsztaty. Nie tylko w ramach Festiwalu Klocków Jaśle, ale również na co dzień generator nauki poleca oczywiście dużo. Także warto przyjść. Festiwal Klocków Lego trwa na całego. Przypominam, godzina 17 do godziny 17. Spotkania z gwiazdami Lego Masters, rozmowy z ciekawymi ludźmi, fajne miecze wykonane. Ja to robię na szybko, bo żeby siebie za bardzo nie pokazywać, no to ale w innym profilu to zrobię. <clears throat> Także dinozaury. Warto przyjść do godziny 17. Drugi dzień Festiwal Klocków 2025 w Jaśle. Wkrótce relacja i fotorelacja na stronie, na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. A tutaj, proszę Państwa, również można zrobić pamiątkowe zdjęcie z Łukaszem z Lego Masters. Proszę Państwa, pamiątkowe na tle tej ścianki. No, również autograf do zdobycia. Każdy może przyjść. To jest Łukasz z Lego Masters. Także do godziny 17 dzisiaj również Festiwal Klocków 2025 w Jaśle i miejmy nadzieję, że znowu za pół roku czy za rok taki festiwal zawita do Jasła, bo naprawdę są bardzo ciekawe rzeczy, no i godne polecenia. To jest jedyny z największych festiwali na Podkarpaciu. Także można przyjść, zwiedzić, zobaczyć. Dodatkowe atrakcje, food trucki, dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, wesołe miasteczko Meister, które do dzisiaj czynne koło hali sportowej. Także proszę Państwa, my uciekamy dalej. Może skorzystam z wesołego miasteczka, nie wiem, zobaczymy. Może tamtego, no na tą ławkę przynajmniej, ale mnie kręci, tylko ja mam nogi jak z waty, proszę Państwa. Także <coughs> uciekam dalej. Łukasz z Master.
Siemaneczko, majster Łukasz Górecki, zwycięzca drugiej edycji programu Lego Masters. Bawimy i układamy się klockami Lego w Jaśle. A ja pozdrawiam wszystkich od tego pana z profilu. To jest festiwal, tak, nie?
Tak, to jest strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Koncertomania Jasielska i okolice. Pozdrawiam was serdecznie.
I miejmy nadzieję, że co roku, może za pół roku taki festiwal zawitacie znowu do Jasła.
Na 100%. Organizatorzy już powiedzieli, że będzie tutaj festiwal w 2026 roku.
Także trzymam za słowo. Do zobaczenia.
Elo!
Także proszę Państwa, miejmy nadzieję, tak tutaj wspomniał kolega, Festiwal Klocków będzie również za rok w 2026 roku w Jaśle, także lecimy teraz na kolejne atrakcje, także do godziny 17 Festiwal Klocków jeszcze dzisiaj na terenach Mocy przy ulicy Sikorskiego w Jaśle. Wkrótce relacja i fotorelacja z drugiego dnia Festiwalu Klocków, jak wspominałem, na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Także proszę Państwa, w imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła i okolic znów za rok na kolejny Festiwal Klocków w sezonie 2026. Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Warto przyjść, zobaczyć. Bardzo fajny festiwal. Łapki w górę. Ja daję, wy też dajcie Państwo łapki w górę i przybywajcie również za rok, no i w całej Polsce. Festiwal Klocków 2025. Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. A teraz szybciutko mykam na kolejne atrakcje na Wesołe Miasteczko. Jeszcze pokażę, bo to dzisiaj też ostatni dzień Wesołego Miasteczka w Jaśle.